Cześć! Mam nadzieję, że pamiętacie moje ostatnie próby weselne, fryzury weselnej z Magdą. Dam Wam link na dole do tego filmu. Zdecydowałyśmy się na trochę inną fryzurę, z trochę w innym skręcie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na mój drugi kanał, gdzie pokazałam cały outfit i mój, i Magdy. I wiele osób się mnie pytało o moją fryzurę. A to dlatego, że zrobiłam ją w 10 minut, ponieważ byłam już spóźniona na ślub. Oprócz Magdy szykowałam jeszcze chyba 3 osoby, więc w ogóle byłam totalnie, totalnie zmęczona, bo to było 5 godzin pracy łącznie, bo chyba Magdy makijaż i włosy robiłam przez 2 godziny. Dzisiaj spróbuję odtworzyć tą fryzurę weselną, którą sobie robiłam, ponieważ to była fryzura 10-minutowa, naprawdę. Trochę mi się później <laughs> rozwalała, więc musiałam ją poprawiać w trakcie, ale to była naprawdę fryzura robiona na szybko, a wiele osób mi pisało, że była fajna. Robimy no taką ekspresową fryzurę weselną, czy na jakieś tam inne wyjścia. Zobaczymy, czy tym razem mi się uda pobić tą prędkość. Dzisiaj się już tak nie stresuję, ale mam nadzieję, że mimo wszystko mi wyjdzie. Ok. Najpierw oddzielam sobie przedziałek. To był taki przedziałek z boku. Przedziałek był mniej więcej taki. Dzisiaj mi się strasznie włosy elektryzują. Użyję sobie trochę jedwabiu z Joanny. I pierwsze, co zrobiłam, to było podniesienie sobie trochę włosów u nasady, ponieważ były oklapnięte tak jak teraz, a nawet jeszcze gorzej. Ja w ogóle myłam je chyba godzinę przed samym ślubem. Co zrobiłam, to było oczywiście uniesienie ich kokówką lakieru. Chodzi o to, żeby nie były takie przyklapnięte tutaj, tylko żeby trochę mimo wszystko tej objętości tutaj było. Z tyłu i z drugiego boku to naprawdę było robione byle jak i na szybko. I tutaj sobie ten cały przód oddzieliłam. Chyba nawet trochę więcej, już nie pamiętam dobrze, ale to było robione palcami na szybko. Chyba tyle sobie oddzieliłam mniej więcej tego przodu. Resztę przeczesałam na bok, na gładko. Tu oczywiście, tak jak teraz, mi wszystko wypadło, co mnie totalnie zestresowało. Moja odrastająca grzywka. Ale patent na to jest taki, że biorę w sobie wsuwki, przygładzam dużą ilością lakieru. Jeszcze raz sobie tutaj przyklejam te włosy i powiem Wam, że rzeczywiście trzymało mi się i nie musiałam tutaj nic przypinać w trakcie wesela. Ok, teraz co zrobiłam, to zakręciłam sobie przód, co było błędem, bo powinnam była to zrobić na koniec. A <laughs> zajmę się teraz tyłem.
I zrobiłam dosłownie coś takiego. Wzięłam szczotkę, byle jaką, i potapirowałam sobie całość. Po prostu spuszyłam sobie włosy, żeby nadać im objętości, bo już nie miałam czasu na kręcenie. Więc chciałam, żeby miały jakąkolwiek tutaj fakturę, żeby łatwiej było upinać. Utrwalam sobie trochę. Niech trochę przeschną. I będę używać i wsuwek, i szpilek fryzjerskich. Na początku użyłam wprawdzie samych szpilek fryzjerskich, ale fryzura mi się poluzowała. Więc polecam Wam używanie większej ilości. I teraz dosłownie to, co zrobiłam, wyglądało tak. I zawinęłam sobie takiego ciasnego koka, tak żeby nic nie wystawało. I przypięłam kilkoma wsuwkami tutaj u nasady. Może ten kok sam w sobie nie jest jakiś strasznie atrakcyjny, ale musiałam mieć jakąś podstawę do tej dalszej fryzury. I nie miałam już po prostu żadnych innych pomysłów. Wsuwki i teraz kilka szpilek fryzjerskich. I wpinam te włosy, które tak tutaj odstają śmiesznie. Ze wszystkich stron wpinam te szpilki, żeby tutaj mi usztywniły całą tą fryzurę. Teraz włączę sobie prostownicę, żeby wywinąć tutaj cały ten przód, bo to jedyne, co mogłam zrobić. Ten kiutek nagrzewa się w niecałą minutę. Spuszę te włosy, żeby miały większą objętość. Prostownica jest nagrzana, wywijam sobie pasma dosyć cienkie. Tutaj będą, nie wiem, z 4 może pasma, tak na oko. Wywijam sobie takie dosyć ładne fale. Najważniejsza jest tutaj grzywka, ponieważ to ona jest w centrum uwagi z przodu. Jeżeli nie umiecie wywijać sobie włosów właśnie prostownicą, możecie to zrobić lokówką. <laughs> Dobra, i teraz będzie tak, z tego co pamiętam, ten pierwszy loczek wzięłam sobie tutaj naokoło, żeby zakryć jakby całą podstawę. Zostawiając tutaj na górze takie coś. I przypinam go jedną wsuwką. O tak. Kolejna część. Zwijam tutaj tak lekko i przypięłam ją tutaj w ten sposób.
Coś takiego, <laughs> z tego co pamiętam. Dalej robię tak samo, tylko tutaj na górze. Wtedy jest efekt takich opadających fal. Od razu sobie utrwalę przód, bo będzie mi cały czas opadał. W ten sposób, że on tutaj wchodzi pod spód kolejnego. W tym momencie zrobiłam to, że podniosłam sobie u nasady. Bo tu miałam wtedy taki sam efekt, taki trochę oklapnięty. Po prostu wyciągnęłam sobie trochę w ten sposób, żeby uzyskać większą objętość. Takie szpikulce są bardzo pomocne do tego. To mniej więcej tak wyglądało. Oczywiście nie będzie identycznie. I chyba jeszcze tutaj miałam... Nie było aż tak na ucho. Wydaje mi się, że to było tak bardziej. Tak. Wiecie co, wiadomo, że dwa razy nie powtórzę takiej samej fryzury. Tutaj aż tyle loczków też chyba nie było. Nawet nie pamiętam. Coś w tym stylu to było właśnie takie niedbałe. Grzywka mnie będzie teraz wkurzać. Utrwalę całość. Tutaj lakieru było dużo, żeby się trzymało i powiem Wam, że wytrzymało naprawdę całą noc. Myślę, że wyszło mi coś podobnego. Nie mam teraz pod ręką tamtych kolczyków, które zrobiła moja mama, ale mam inne, równie piękne. Tak wyglądają. Też moja mama robiła. Z kryształem w środku. Wiele osób mnie pytało o biżuterię mojej mamy. Ona robi biżuterię rzeczywiście dla nas, dla najbliższych. Nie sprzedaje jej <laughs> w szerszym kręgu, ale ja cały czas ją namawiam, może w końcu się zgodzi. Jeżeli w końcu to nastąpi ten dzień, to ogłoszę Wam wszystkim tutaj, żebyście również mogli nabyć takie cuda jak te. To tyle. Mam nadzieję, że ten szybki tutorial Wam się podobał. Dosłownie tak zrobiłam moją fryzurę weselną na wesele do Magdy. Zapraszam jeszcze raz na drugi kanał, żebyście zobaczyli moją sukienkę, skrytykowali lub nie, bo tam części się <laughs> podobała, części osób nie. Ale okej, wiadomo, każdy ma inny gust. Fryzura panny młodej też była w dwóch wydaniach. Na początku puszczone do kościoła, takie luźniejsze fale na bok, później zostały podpięte na zasadzie takiego trochę a la boba. Oczywiście teraz moja fryzura nie będzie się z tym <laughs> makijażem aż tak ładnie prezentowała jak na weselu, ale jest okej, właśnie mniej więcej coś takiego osiągnęłam, co miałam w dwie soboty temu. <laughs> I to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to kciuki w górę dla łatwych tutoriali. Wiem, że ta fryzura jest z opóźnieniem, za co Was bardzo przepraszam, ale najpierw byłam na weselu 2 tygodnie temu, a w tym tygodniu byłam w cały weekend w Krakowie, a tylko w weekendy w sumie mogę kręcić fryzury. Chociaż dzisiaj udało mi się tak, że w tygodniu mam nową lampę, jak możecie zauważyć. Mam nadzieję, że w miarę mnie to dobrze oświetla. I to tyle, do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!